Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej przekazał dotację na modernizację energetyczną Szkoły Podstawowej nr 1 w gminie Goczałkowice-Zdrój. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej jest liderem we wdrażaniu programów zmieniających na lepsze jakość życia w Polsce. W ramach programu priorytetowego Klimatyczne Uzdrowiska wsparcie na modernizację energetyczną otrzymała gmina uzdrowiskowa Goczałkowice-Zdrój.
Klimatyczne Uzdrowiska to program Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, realizowany również oczywiście we współpracy z funduszami wojewódzkimi, jako tymi najbliżej beneficjentów, wnioskodawców położonych podmiotów. To program, który, jak sama nazwa wskazuje, chodzi o to, żeby miejscowości uzdrowiskowe dbały również o ochronę klimatu, najszerzej mówiąc, najszerzej pojmując ochronę klimatu, a więc poprawę jakości powietrza, generalnie wszystkie rzeczy związane z jak najmniejszą presją na środowiska. Czyli zmniejszamy zużycie paliw, zmniejszamy zużycie energii elektrycznej, zmniejszamy użycie wszelkich zasobów, które są możliwe, czyli zmniejszamy zużycie wody i innych nośników, innych surowców, po to, żeby jak najmniej wpływać na środowisko.
Goczałkowice to gmina nie tylko aktywna w pozyskiwaniu środków, ale przede wszystkim myślę, że mogę tak powiedzieć, aktywna w działaniu na rzecz poprawy stanu jakości powietrza. To gmina, która zajmuje pierwsze miejsce w rankingu gmin w skali całego kraju w zakresie realizacji programu Czyste Powietrze. To gmina, którą także myśmy kapituła naszych nagród ekologicznych zielonych czeków dostrzegła i taką nagrodę w ubiegłym roku przyznała właśnie za te działania w zakresie poprawy jakości powietrza, nie tylko związane z programem Czyste Powietrze, ale także inne działania, właśnie te, które mają na celu zmiany, pozytywne zmiany w środowisku naturalnym.
Od wielu lat walczymy o czyste powietrze w gminie Goczałkowice-Zdrój, dlatego że, no tak jak mówiłam, gmina Goczałkowice-Zdrój to uzdrowisko i to nam leży na sumieniu. My co 10 lat musimy przedkładać w Ministerstwie Zdrowia operat uzdrowiskowy. Jednym z załączników jest właśnie stan jakości powietrza. Dlatego my to powietrze mamy na terenie naszej gminy stację badawczą wiosiowską. My to sukcesywnie to powietrze monitorujemy. No i dlatego wszystkie te działania są na to ukierunkowane, żeby po prostu kolejne inwestycje, które są w gminie prowadzone, przyczyniały się do poprawy jakości powietrza.
Wiemy doskonale, że ta praca jest niezwykle istotna samorządów, żeby poprawiać jakość powietrza w naszym regionie. Goczałkowice to są ewidentnym liderem. Podejmują działania te, do których są zobligowane, ale robią jeszcze coś więcej. I bardzo się też cieszę, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, jak i również Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach dostrzega te działanie. Z jednej strony wspierając te inicjatywy, ale z drugiej strony też nagradzając Właśnie te samorządy, które robią coś więcej niż muszą.
Dofinansowanie w ramach programu gmina przeznaczy na modernizację szkoły podstawowej nr 1. Umowa została podpisana 11 sierpnia 2023 roku w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach przez Artura Michalskiego, wiceprezesa Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz przedstawicieli beneficjenta Gabrielem Plachem, wójta gminy Goczałkowice-Zdrój oraz Barbarę Kwiatoń, skarbnika gminy.
Specjalny program dla miejscowości uzdrowiskowych, dla obiektów położonych w gminach uzdrowiskowych, w miejscowościach uzdrowiskowych został stworzony i w tej chwili są już finansowane kolejne inwestycje, czego najlepszym przykładem jest właśnie gmina Goczałkowice, w której będzie finansowana termomodernizacja, głęboka termomodernizacja szkoły wraz z zastosowaniem odnawialnych źródeł energii. A więc oprócz tego, że zaoszczędzimy energię, to przejdziemy na jej czystą wersję, czyli pochodzącą z czystych źródeł odnawialnych, w tym wypadku fotowoltaiki. I to jest naszym celem głównym. Ten projekt będzie kosztował ponad 2 miliony złotych, dotacja w wysokości ponad 1 800 000 złotych pozwoli na zrealizowanie tego w pełni i w tym takim zakresie, można powiedzieć, większym niż taka standardowa, tradycyjna, taka najprostsza modernizacja.
Gmina Goczałkowice-Zdrój wygrała wspaniały wniosek w klimatycznych uzdrowiskach organizowany przez Narodowy Fundusz. To naprawdę wielki sukces i duża kwota, bo 1 800 000 na to, żeby ze szkoły, która była jeszcze tak naprawdę starą energią, w tej chwili odnawialnymi źródłami energii będzie świeciła. A w takiej gminie jak Goczałkowice-Zdrój, gminie zdrojowej, jest to bardzo ważne i bardzo ważna inwestycja.
W tym roku udało nam się pozyskać środki z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie na realizację projektu w ramach takiego programu Klimatyczne Uzdrowiska na termomodernizację budynku szkoły w Goczałkowicach-Zdroju. Ten projekt polega na wymianie okien, na przebudowie, wymianie instalacji w kotłowni grzewczej, pieców centralnego ogrzewania, również na panele fotowoltaiczne i na pompę ciepła. Także projekt, myślę, że taki znacznie unowocześni nasz obiekt szkolny.
Kolejna inwestycja to z jednej strony poprawa jakości powietrza, z drugiej strony poprawa komfortu dzieci i młodzieży, jak i również dużo nowocześniejsze systemy ogrzewania, ale to też obniżenie potem kosztów funkcjonowania instytucji, więc to jest pokazanie przepiękne, jak można modelowo korzystać z funduszy, gdzie te działania synergiczne przynoszą bardzo dobre efekty.
Modernizowana szkoła znajduje się na terenie gminy uzdrowiskowej. Dzięki tej umowie zaoszczędzona zostanie również energia cieplna, a za sprawą instalacji OZE poprawi się jakość powietrza w okolicy. Zakończenie inwestycji planowane jest na koniec marca 2024 roku.